Niestety z przykrością muszę stwierdzić, że jest pan jedynym ocalałym.
Jak ja teraz wrócę do domu?
Wszystkim się zajmę, proszę się nie martwić. Zaopiekuję się panem. Na razie zostanie pan w mojej posiadłości.
Dziękuję. Pani jest...
Jestem tutaj gospodarzem, a pan jest mym gościem. Proszę, niech pan coś zje. Cała przyjemność po mojej stronie. Skoro już pan zjadł, musi pan zapoznać się z zasadami panującymi w tej posiadłości. A właściwie z jedną, najważniejszą, której nie może pan za wszelką cenę złamać. Za dnia ciężko pracuję. Proszę mi nie przeszkadzać i nie wchodzić do mojego pokoju.
Rozumiem.
Będzie mógł mnie pan spotkać w nocy. Gdyby pan czegoś potrzebował, proszę się nie krępować i czuć się jak we własnym domu. Wszystko, co pan tu znajdzie, może pan użyć wedle własnego uznania. Gdyby czuł się pan znudzony, znajdzie pan na piętrze bibliotekę pełną różnych lektur.
Dobrze.
Jest pan wciąż osłabiony. Lepiej, żeby pan poszedł już spać. Musi pan odpocząć.
Witam w naszym nowym teleturnieju. Rozpoczynamy milion kurna erów. Czas na piosenkę z intra. Dobra, czas na pierwsze pytanie. Ile razy w tym tygodniu zdradziła cię żona? A. 2, B. 9, C. 69, D. 666.
Chcę telefon do eksperta.
Lepiej do przyjaciela. To teraz wypada mi się przedstawić, więc jestem Greg, a to moja załoga. Słyszałeś o nas, prawda?
Tak, jesteście sławni.
A, prawie bym zapomniał. Jeśli chcesz do nas dołączyć, musisz wykonać jedno ważkie zadanie. Ale nie będę ci tak od razu o nim mówił. Czekaj! Mam jeszcze jedną sprawę.
Co tym razem?
Masz tu jedzenie i przyzwoitą broń. Przyda ci się w drodze do bandytów. Ciesz się moją dobroczynnością, bo na co dzień taki nie jestem. Pójdzie z Morganem. Ale on też nigdy nie wizytował tych psubratów. Więc poszukacie ich razem. <laughs>
To bardzo dziwne. Zostaliśmy zaatakowani przez zombie. Zombie, którzy wyglądali jak nasi mieszkańcy. Coś tu nie gra. Ludzie zmieniają się w krwiożercze potwory. Hagen jest bezradny. Boi się. Widzę to w jego oczach. Tak samo jak w oczach pozostałych braci i strażników. Wracając do naszej rozmowy, nie udawaj, że nie jesteś ciekawy. W mojej jaskini o mało co nie wyrwałeś swojemu przyjacielowi tej marnej kartki papieru.
Komu bardziej należy się dar życia wiecznego? Młodemu, dzielnemu wojownikowi, który za ten zwój niemal poświęcił swe życie, czy może wysługującemu się innymi starcowi, który swoje przeżył już dawno temu.
Musiał ją wykradać nocami, kilka razy. Tłumaczył sobie słowo po słowie. Nie przetłumaczył jednak wszystkiego. Nie dowie się, że ta mikstura nie uczyni go nieśmiertelnym, a skaże go na życie wieczne po śmierci. Głupiec. Cholerny głupiec. Szczęście w nieszczęściu, mamy trochę czasu. Potrzebuję krwi paladyna, a na wyspie tylko tutaj stacjonuje zakon. Więc nie uda mu się jej zdobyć.
Obywatele są siłą naszego państwa. Wy jesteście tymi, którzy swą pracą i oddaniem każdego dnia przyczyniają się do rozwoju naszej wspaniałej ojczyzny. Jednakże, aby nasze państwo mogło dalej wzrastać w swej potędze, potrzebne jest poświęcenie. Każdy grosz oddany w słusznej sprawie przybliża nas wszystkich do stworzenia nowego, lepszego świata, który zapewni byt wam i waszym dzieciom. Jesteście siłą, na której wkrótce wykuje łańcuch losu naszego wzrastającego imperium.
Nie będzie łatwo. Wiesz o tym.
Nie mam pojęcia, jak wśród tylu ludzi damy radę niezauważalnie się go pozbyć.
Będzie tam mnóstwo straży. Musimy uważać, jedno poślizgnięcie i po nas.
Naprawdę uważasz, że jestem na to gotowa?
Languer to twardy cel, ale ufam ci. Wiem, że jesteś na tyle silna, byś dała radę to zrobić. Jeszcze chwila, daj jej się wykazać.
Skąd wiesz, czy nie wpadła? Skąd wiesz, czy właśnie w tej chwili każda sekunda nie ma dla niej znaczenia?
Bo w nią wierzę, jasne? Wiem, że stać ją na to, by tego dokonać. No, płyńcie z nami. Tam, dokąd zmierzamy, będziemy wolnymi ludźmi. Rozumiecie? Wolnymi ludźmi. Wy też możecie być wolni.
Musimy się zbuntować przeciw Ultrawilkowi. Przez niego jesteśmy tu zamknięci, a na zewnątrz czyhają na nas szwendacze. Jeśli go nie obalimy, wszyscy zginiemy.
Siedzi na tym swoim tronie i wyżera całe jedzenie.
Zajebać go. Od razu lepiej. W każdym razie plan mamy taki. Ty idziesz się pozbyć Lorda Ultrawilka, a my podburzamy wszystkich, żeby się zbuntowali.
Okej, kiedy zaczynamy?
Jutro. Okej, zaczynamy.
Ej, ty! Przypadkiem usłyszałem twoje narzekanie na Lorda Ultrawilka.
Myślę, że znam sposób na rozwiązanie twojego problemu.
To znaczy?
Planujemy dokonać zamachu stanu. Wpadniesz?
Dobra, wchodzę w to.
Kretoszczurze, kogoś mi tu ściągnął. Miałem przyprowadzić kogoś wpływowego. A co tu się stało?
Nie chcesz wiedzieć.
Sargot był kiedyś wzorowym uczniem w klasztorze magów ognia przez dobre 5 lat. Potem postradał zmysły. Uważał, że jest lepszy niż sam Innos. Magii używał do złych celów. Uprzykrzał każdemu życie. Dlatego został wydalony z klasztoru. Niedługo potem przeszedł na stronę Beliara. Wiadomo tylko, że ukrywa się gdzieś niedaleko stąd.
Nie jest tu nic napisane, jak można go odnaleźć? Albo dlaczego zabiera tych ludzi?
Niestety nikt nie wie, gdzie go odnaleźć. Jedynie on wie, gdzie jesteś, zabiera ludzi ofiarę dla Beliara. Chłopcze, mówisz, że przybywasz w przyszłości? To by tłumaczyło twój ubiór. I dlatego leżałeś na tym ołtarzu. Tak czy siak, potrzebujemy twojej pomocy. Ostatnio tu jest bardzo niebezpiecznie.
No cóż, ostatnio przemyślałem kilka spraw względem bezpieczeństwa farmy. Postanowiłem, by zaczęto budować palisadę, która wzmocni farmę.
Dobry pomysł, ale do tego trzeba narzędzi i materiałów.
Jeśli chodzi o narzędzia, to jest kilka siekier i pił. A co do materiałów mamy drzewa i to nam wystarczy.
Słucham cię, Lobarcie.
Chciałbym, byś sprawdził miasto, poszukał jakichś potrzebnych rzeczy. Może ktoś przeżył, to byś go tu przysłał. Wiesz, o co mi chodzi.
Tak, wiem, a co? Nowi nie chcą iść, w końcu stamtąd pochodzą.
Wolf, proszę, spróbuj ich zaakceptować. To też są ludzie. Nie wyglądają na wrogów, są spokojni i chcą nam pomóc.
Zobaczymy, co z tej pomocy wyjdzie.
Oby coś dobrego. To jak? Idziesz?
O co chodzi?
Chodźcie. Mam grupę, która może ruszyć do walki z bandytami. Na farmie będzie mało ludzi, ale powinno starczyć.
Witamy wielkiego mentora!
To Alberto, moja prawa ręka.
Alberto Skorinis.
Altair ibn La'Ahad.
Nie musisz się przedstawiać, mistrzu. Każdy z nas uważa ciebie za wzór do naśladowania.
Alberto, opowiedz o historii twierdzy i naszego bractwa.
Została zbudowana przez legendarnego założyciela bractwa w Myrtanie, Markusa z Vengardu. Wedle legendy był generałem na dworze Rhobara I, który za sprzeciwienie się rozkazom został skazany na banicję na tą wyspę. Pierwsi asasyni to byli więźniowie, którzy zostali wytrenowani przez Markusa. Żądali zemsty na królu i dopięli swego. Podczas wizyty króla w Khorinis, Markus wraz ze swoimi ziomkami przebrali się za paladynów i zabili Rhobara. Nie wiadomo, gdzie spoczywa Markus. Podobno gdzieś w okolicy swego zamku.
Hej, Kord, nie poznajesz mnie?
Orlan?
Oczywiście.
No to co? Może napijemy się razem?
No dobra, ale tym razem gin, dobrze?
Mi to obojętne. Mogą być nawet szczochy cieniostwora, byleby się uchlać w trupa. <laughs> Ej, ty. Mógłbyś stąd iść?
Trochę szacunku dla maga wody.
O, mag wody. Może jeszcze sam Beliar przyjdzie do mojej gospody, ha? Słuchaj, kochany. To nie jest miejsce do stania z założonymi rękami, tylko do picia i gadania. Innymi słowy, zamawiasz coś, albo won na zbity pysk.
Poproszę wino.
No dobra, zaraz je podam.
Witajcie.
Myszka, witaj, drogi przyjacielu.
Cóż, trochę już zadań wykonałem, nie sądzicie?
No, spisujesz się na medal, myszko.
Figo, bo wiesz, ja jeszcze nie dostałem zapłaty.
Zapłatę otrzymasz później. Jeszcze nie nadszedł ten czas.
Coś mi się wydaje, że ściemniasz i tak naprawdę to nie jest gildia złodziei.
Dlaczego tak uważasz?
Bo poza tobą, oczkiem, jeżem i mną, nikogo nigdy tu nie ma.
Inni członkowie są ukryci.
I jeszcze mi nie płacicie. Coś tu najwyraźniej nie gra.
Powiem, że od zawsze chciałem śmierci wszystkich lewaków.
A ja ciebie wysłucham.
Pan Bóg?
Tak, zaczekaj chwilkę.
Jestem czarnym magiem. Że jak?
Jako jedyny z genderów ocala...
Dobra, został jeden do zajebania. O, dobra, koniec z tym. Teraz wypada obejrzeć dobrego pornola.